Hej, witam Cię na moim kanale, z tej strony Klaudia. Dzisiaj bez makijażu, bo stwierdziłam, że naturalność jest taka piękna, że wszyscy powinniśmy być naturalni, ale to nie o tym mowa dzisiaj. Więc ostatnio chyba były wybory i zostałam poproszona właśnie, czy mogłabym nagrać filmik na ten temat, co ja myślę na ten temat. Pozdrawiam, Ania. Więc tak, więc co ja myślę na ten temat? Po pierwsze, nigdy w życiu nie głosowałam, więc to już chyba jest jakaś taka mała odpowiedź, co ja sądzę na ten temat. Nie głosowałam i nie zamierzam oddać cząstki siebie, swojej energii na coś, czego nie popieram. To po pierwsze, ja tego nie popieram. Nie, nie czuję, żeby oddawać swój głos na, na coś takiego. Tak, ja nie lubię polityki. Ja wiem, że ktoś może powiedzieć, tak, ty nie oddasz głosu, ktoś tam inny nie odda głosu, ktoś tam jeszcze inny nie odda głosu, a może te głosy by przeważyły, tre, te, te, te. Okej. Po pierwsze to, to myślę, że to nie dzieje się wszystko sprawiedliwie, nie, niesprawiedliwie, tylko no tak, że to, to nie jest wszystko tak, jak, jak ludzie zagłosowali. Ja myślę, ja myślę, że to jest jedno wielkie oszustwo. Wszystko jest już ustawione. Um, sfałszowane, to na pewno myślę, że jest właśnie sfałszowane. Więc po co ja mam w ogóle oddawać swoją energię na coś takiego? Po to, żeby, tak jak właśnie to Ania powiedziała, mm, się połączyć z czymś energetycznie. No bo skoro ja oddaję swój głos i ja, ja to wspieram sobą, to ja nie chcę, ja się wykluczam na to. Ja nie będę nikogo wspierać w takich tych. W ogóle dzisiaj sobie sprawdziłam, co to w ogóle, co to w ogóle były za wybory, tak? Myślałam, co, co to prezydenta nowego wybierają. Nie wiem nic na ten temat, naprawdę. Ktoś może sobie pomyśleć, ale ona głupia, nic nie wie na, na temat polityki. Po prostu nie wiem. Nic, zero. No comprende. <laughs> Nic. I tak się sobie weszłam na ten internet sprawdzić, co to za wybory. Co, co, co to za kandydatów będziemy mieli, może nowego prezydenta. I tak z ciekawości mówię, żeby zobaczyć, z kim mam do czynienia, z kim miałabym mieć do czynienia.
A tu się okazuje, że to są wybory tego Sejmu i Senatu i wybiera się te komitety. Ojejku. Ja nie wiem, wiecie co, tak wszyscy narzekają na ten PiS, ale i tak zawsze ten PiS wygrywa. Nikt na niego nie głosuje. Przynajmniej z moich znajomych. I tak, no i dla mnie to jest jedno wielkie fałszerstwo. I po prostu czytając te różne śmieszne komitety, a tu mam gdzieś w ogóle też... Co my tutaj mamy? Komitety. Prawo i PiS, no to PiS, znaczy Prawo i Sprawiedliwość, jakiś koalicyjny komitet wyborczy, Koalicja Obywatelska P O, Zieloni. Komitet Wyborczy Polskie Stronnictwo Ludowe. Już to jakoś mi brzmi, nie wiem, lepiej niż ten PiS. Komitet Wyborczy Sojusz Lewicy Demokratycznej. Bezpartyjni i samorządowcy. Hmm. Hmm. Wyborczy... Komitet Wyborczy Wyborców Przywrócić Prawo. I co? I ludzie nie głosują na taki właśnie Komitet Wyborczy Wyborców Przywrócić Prawo, czy mm, wyborców Ruchu Obywatele R P, jakiś Krzysztof Kwiatkowski, nie wiem, Bagieński, też nie wiem, Stanisław Kogut. Tylko wybie Ślązoki razem. No na Ślązoków bym pewnie ten, bo lubię Ślązoków. <laughs> Bo sama jestem Ślązoczko. Synowiec koali... Nie, w ogóle, kurde, serio nie. Jakiś adwokat, prawa, prawda i sprawiedliwość dla Polski, wyborczy jedność narodu, no i co, i wszyscy tak na PiS głosują? Nie wiem, wydaje mi się to jedną wielką ściemą. Yy, I nie będę miała z tym nic wspólnego. Nie, nic, kom- kompletnie nic. Jeżeli, zresztą do mnie ludzie nie rozmawiają na te tematy, bo ze mną się nie da o tym, na ten temat porozmawiać. Ja mogę porozmawiać sobie o świadomości, o wychodzeniu z ciała, o świadomych snów, o magii, o archaniołach i tam takie tam. A jak ktoś mi ciśnie w ogóle coś, jakieś coś się dzieje na świecie, mm, nie wiem, nie interesuje mnie to, yy, bo to ja wybieram, tak? Ja sobie wybieram, gdzie chcę, żeby moja energia podążała. Tak. I ona będzie podążać w pozytywne rzeczy, w takie, które napawają mnie szczęściem, a nie smutkiem i kurde żalem i pretensją, bo ci wygrali znowu i nic się nie dzieje i ludzie biadolą i takie tam. No, także Też gdzieś w sumie wyczytałam, że mm, co mi się nie, nie podoba, nie wiem, czy to jest prawda, że w momencie, kiedy nie oddajesz swojego głosu, on jest dzielony, on jest dzielony na... Tutaj wychodziłoby na to, że na te wszystkie partie jakiś tam procent mojego głosu jest oddany, tak? Ale nie wiem, czy to jest prawda. Jeżeli to jest prawda, ja się na to wykluczam. Yy, nie dotyczy mnie to, bo to jest niezgodne z moją wolą, żeby ktokolwiek w ogóle brał sobie prawo do tego, gdzie oddać mój głos. Z jakiej paki? Kto to w ogóle sobie zarządził, żeby mój głos dzielić i głosować? Gdybym miała się połączyć z tymi wszystkimi. Nie, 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 nie. Także ja się już na to wykluczyłam. I tak, więc to tyle chyba na temat wyborów. Czemu nie głosuję, czemu nie będę głosować. Oczywiście każdy ma prawo wyboru. Moim wyborem jest, żeby w tym nie uczestniczyć. Mm, mm. To zresztą w ogóle powinno być tak, że każdy, a to teraz będę mówiła o, prezydent, o prezydentach, o prezydenturze, <laughs> prezydenturze. E, każdy, każdy w ogóle powinien mieć prawo do tego, że, żeby sobie zarządzić, że on mm, chciałby zostać prezydentem i daje swoją kandydaturę. I ludzie mogą głosować, tak? A ja może sobie chcę zagłosować na tego gościa, wygląda spoko i wtedy może i bym głosowała, ale jak ja mam do wyboru, jeżeli ja mam wybrać mm, jednego spośród iluś tam imbecyli, którzy tylko patrzą na to, jakby się tu wzbogacić i jakby tu oszukać i dobra, może ktoś tam ma jakieś coś, żeby pomóc, tak, no może troszkę.
Ale jeżeli zagłosować na
Nie wiem, ja już jestem tak daleko od tej polityki, ja naprawdę nie wiem, co się dzieje. Ale to, co mi mama mówi, to mama narzeka, tak. Mama narzeka, że jest do dupy polityka zjebana, złodzieje i tam takie tam, sobie wyzywa po nich. No to ja mamę słucham, tak. <laughs> Skoro moja mama e, nie jest zadowolona, a to i więc ja jej ufam, no. Ja też, też w sumie nigdy nie byłam zadowolona. Kiedyś tam, kiedyś tam. Także no, Jezu, żeby zostać prezydentem, tam musi być ukończone trzydzieści pięć lat. A kto to tak zarządził, że musi być ukończone trzydzieści pięć lat? Kto powiedział, że trzydziestopięciolatki są mądrzejsze niż na przykład teraz dwudziestopięcio? Dla mnie, wiecie co, ym, Cieszy mnie to, że właśnie teraz na świecie jest coraz więcej ludzi świadomych, coraz więcej ludzi się budzi i ja bym właśnie zagłosowała na taką osobę jakąś młodszą, tak? Bo bym wiedziała, że ona już na przykład jest na tym świecie po to, żeby żyło nam się lepiej, żeby coś się, żeby coś zmienić, żebyśmy wszyscy doświadczali tego pięknego życia, kurczę, żeby żyło nam się jak najlepiej, no bo przecież zasługujemy na wszystko, co najlepsze. I czemu ma nam ktoś coś zabierać, i żeby mieć jak najwięcej? Ach, to jest naprawdę, to jest po prostu... Dla mnie to jest taka głupota, nie? Że ci wszyscy, którzy są nad nami, się tylko bogacą, zabierają ludziom, tak? Ludzie w Polsce nie żyją tak, jak powinni żyć. Tak, jak wszyscy powinni żyć na tym świecie. Czyli w dobrobycie. W dobrobycie. Ach, powinniśmy mieć wszystko, co najpiękniejsze, no ale to wiadomo, że jeszcze chyba nie te czasy. Także już teraz rodzą się kryształowe dzieci, czy tam diamentowe dzieci, które zmienią ten nasz świat. I na takie wybory to ja bym chętnie chodziła. Nadejdzie ten dzień, nadejdzie ten dzień, kiedy będzie wszystko pięknie, ładnie. Może dożyję, a jak nie, to nowe wcielenie będzie inne. Tak, pozdrawiam serdecznie, uściski, pa!